Siemano, tu ja Kamil i chciałem wam zaprezentować moją bazę i zaatakować kogoś. Tutaj jest moja baza, mam tutaj przedzielone domki, wszystko mam odblokowane. Tutaj mam kopalnię, tak mam przedzielone ładnie, sobie. No, mam bardzo dużo milionów, ale ze szmaragdami malutko. Mam planet, już pokazuję. Siedem. W innym odcinku pokażę. Dzisiaj bym zaatakował takiego dekla. No, on jest dość słaby, ale wiecie, ma coś w bunkrach. I go zaatakujemy chyba. A nie, nie mogę. Fuck. Eł. No bo wiecie co? Czekaj, damy, damy atakuj. Nie wiem, i kogoś zaatakujemy chyba. No nic. Czekajcie, poczekamy. O, jest. No, jakiegoś debila. O, o. O, to ta gówniara. Czekajcie. Troll trochę. Lol. Lol. Um. Fuck you very much. No kurde no. Nie dam sobie z nim rady. Kurde. No nie udało się. No nic. Nie udało się. Nawet nie mam. Nie mam co, nie ma co atakować. Kiedy indziej. Może kiedy indziej zaatakuję. Ale dobrze, więc wyjdziemy sobie teraz moją drugą bazę. Pokażę wam. Tutaj mamy kopalnię, tu domy, osoby odblokowane, tu mam moździerz, mam piąty poziom tutaj bazy. Dobra, lecimy do trzeciej planety.
O, do tego mi się zrobił. Dobra, to byłoby na tyle. W następnym odcinku pokażę wam więcej. Ale jestem trochę zmęczony i chcę sam ogarnąć, więc trzymajcie się, pa pa.